Witamy was wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym odcinku na naszym kanale z Paladinsów. Dzisiaj z nami jak zwykle jest Shogi.
Ze mną jest Shogi. Dzień dobry.
I gramy w Paladinsy.
Generalnie w ankiecie, której nie było z niewiadomych przyczyn, ponieważ Shogi jest nieważne.
Dokładnie.
Generalnie nie było tych, nie było głosowania, nie? Ale
Bo Shogiemu się nie chciało dorabiać.
no, byłem zmęczony, okej?
A niby czym?
Leżeniem.
Aha. To wiele wyjaśnia. O, dzień dobry. No, nie lubię, jak mi on...
Ale jakoś, jak ludzie.
No mów.
Tak, ja sobie generalnie gram Sky, Testo generalnie gra sobie Lexem, ale ja zbieram na tą, która ma noże, które zajmują.
Tak.
Gracze Paladincy będą widzieli.
Najgorsze jest to, że ona wyrzuci w ciebie, bo ona rzuca dwa noże naraz, czyli 6 nożyków i cię praktycznie nie ma.
Zależy od postaci oczywiście również, nie?
No to, no właśnie, ale i tak na Lexa, Mi i Sky to są najgorsze postacie, jeżeli walczysz przeciwko którejś z nich.
Ty gościu, ja na to nie jadę.
Ej, stary, tak wiesz co, z jednych z lepszych healerów to jest chyba Seres, bo ona zadaje kosmiczne obrażenia, tak w skali healerów.
W skali healerów, no właśnie.
Ej, uważaj, Miw za nami. Czemu ja mam więcej asyst niż samych...
Cholera.
O, dzień dobry. Ej, no.
No nie, ale nawalałem, dobra.
Ja muszę ładować wszystko w szybkość ładowania, bo mimo to, że dosyć szybkie, to muszę mieć to w ułamek sekundy.
No to fajna w ogóle umiejętność, nie? Że jak będę mieć poniżej 30% życia, to zdechnę. Gościu, wywala ulta i mam zero.
<laughs> O Jezu.
Jest najgorsze.
Uff. O nie. Ja dałem sobie w ogóle w talii skilla, co mi zwiększa o 150 punktów zdrowia poziom zdrowia. I z 2200 mam 2350.
Shogi...
Pchnięcie udane.
Tak, a Shogi się przed chwilą, w sensie no nie przed chwilą, niedawno się dowiedział, o, jeszcze kogoś zabiłem w ogóle po śmierci.
<laughs>
Shogi się niedawno dowiedział, że jest coś takiego w grze jak modyfikacja talii, pozdrawiam.
Dokładnie.
No w ogóle kill speed masz 5.
No, fajnie. Przede wszystkim to też często zależy, jaki jest team, bo jeżeli jest dobrze w miarę zgrany team, że postacie, no i też trochę umiejętności, to wtedy jest większa szansa na wygraną, ale jeżeli są postacie, które no ze sobą nie za bardzo grają razem, to no. Pip.
O Jezu, ale kuń śmieszny.
To jest podstawa. Stary, tutaj da się go zamienić na konia z piekieł.
Wiem, takiego ognistego. No ja, dobra.
No mi się podoba dosyć mu.
Ja z racji tego, że jestem skrzydłowy, nie będę ratować.
O, siema Ceres. Co u ciebie?
Jakiś serek.
No tak się nazywa tutaj healerka jedna. Mam już ulta. Jak tam twój ult?
O Jezus! O, dobra.
O shit!
Ej, 81%.
Siema Mir!
Ej, faktycznie to działa.
Fuck.
I to, w sensie to, że robię się niewidzialny, jak mam mniej niż 30. Śmieszny mordę.
Pomocy! O, dziękuję bardzo. Jakimś sub... Najlepsze jest to, że nawet nieważne...
O, ale gościa.
Najlepsze jest to, że nieważne, czy zadam milion punktów, czy nawet jeden punkt obrażeń przeciwnikowi, ktoś inny go zabije, to i tak dostanę asystę. <laughs>
No i ci się zaliczę do klika. To jest fajne.
No właśnie. Nawet... O nie, Szalin!
Robię się niewidzialny.
O, dobra, zabiłem go.
Jaki szalik.
Szalin, tak się nazywa postać.
O nie, ale Wiktoria rozjechała się na to, jak o, siup, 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 siup. No nie, ale ona jest szybka strasznie.
Jak chamsko! Ta Biw normalnie miała umiejętność, żeby szybko biegać i normalnie ja ją zdelitowałem.
Ale ulta idealnie puściłem, patrz.
Pff.
Widziałeś taki zmiotło? Killing spree, 3 kill stick, nie?
Spustoszenie! Ja mam 11, panie, to jest nasz mecz. O nie! Właśnie Miw ma taką umiejętność, że może sprawić, że oślepniesz.
Nie wiem, ja sobie niewidzialny zawsze biorę, jak to mi się dzieje.
O fuck! Niepotrzebnie dałem się na front!
O nie.
Ej, za nami! O, dobra. Dzięki.
A, to o to ci chodziło. No to ja wziąłem sobie.
No.
Dlatego ten gościu, ten rycerz cały próbuje sobie na daleko bić.
Ej, za nami.
Za nami, no. Nie wiem, teraz jest
Dobra, zdelitowałem ją.
tylko 10 serii miałem, zwykle po 13 mam albo 12.
No. Ta runda była za szybka, może coś jeszcze dogramy.
No. No na pewno, nie?
Tylko...
Jeszcze.
No.
Jak coś, to te odcinki będą na luźno. Będziemy tu mówić o sprawach Discordowych. Na przykład Discorda macie w opisie, jeśli chcecie z nami zagrać, to zapraszamy.
No dokładnie. Ile mamy osób na Discordzie?
Może nawet nagramy odcinek. Dwie! Ja i ty.
<laughs> Dokładnie.
No.
Czemu ci zaliczyło zaleczenie?
Nie wiem.
W ogóle ja mam 22 eliminacje, zajebiście.
No nawet spoczko.
Tylko czekaj, wejdę sobie w czempionów, bo trochę mi się nie podoba to, bo mam mistrzowską emotikonę Lexa, a jakoś mi nie chce jej wyekwipować.
Aha.
Teraz zbieram dokładnie generalnie na Neawę, mistrzyni ostrz, ponieważ ma takie przeopę, takie tej, no i taki ten.
I takie tete.
Więc Malterius mi ją po prostu polecił, więc sobie zbieram na nią, nie? Dobra, szybka teraz przerwa będzie jak coś, guys, bo idę się czegoś napić.
To ja to wytnę.
Człowiek nie ryba, wodę potrzebuje.
<laughs> Co? To nie ma sensu.
Jak coś, to audycja nie zawiera lokowania produktu, ale polecam familijne gofrowe, bo są bardzo smaczne. Jakbyście chcieli jutrzenka podjąć z nami współpracę, to zapraszamy.
Jakby coś to... My nie mamy żadnej współpracy z tą firmą i w ogóle nie mamy współpracy.
Ale jest bardzo smaczny wafelek, więc polecam.
No dobra. Dobra, jesteś. Szturm drużynowy deathmatch czy oblężenie?
Nie wiem. Czekaj, zobaczę sobie coś. Dawaj Team Deathmatch jeszcze jeden.
Dobra.
I wtedy gramy sobie coś innego. Dawaj wtedy losowanie, że zamykasz oczy, losujesz sobie gałką. I na co wypadnie, to wtedy w to gram, okej?
Dobra, ale mapy testowe się nie zaliczają, bo chyba to jest tak, że jak się nie wybierze jakiegoś trybu, to wtedy nie ma map testowych.
Mhm.
Teraz mam tą epicką skórkę Wiktora, jak jest smokiem, który ma wzrok. Mam wywalony na wszystko.
Wiktor jest słaby.
No. Najgorsze jest to, że jedynym powodem, żeby stworzyć takie, kiedy jakaś postać jest słaba, więc tworzycie, kiedy taka jest sytuacja w Hi-Rez Studios. Hej, ta postać trochę ssie, mam pomysł, zróbmy dla niego kilka skórek, żeby ludzie kupowali i grali nim. <laughs> I my na tym jeszcze zyskamy.
Ale to tak nie jest trochę.
No, pokrótce jest.
Ale to takie normalnie, jakaś postać jest bezużyteczna, tworzymy dla niego skórki, które nic nie zmieniają. Żeby ludzie je kupowali i nim grali, żeby się pochwalić.
Pamiętajmy, że Paladins nie jest pod jakąś szczególną grupę wiekową. Więc trochę głupio zrobili.
Dokładnie.
Nie wiem, w Fortnite by się coś takiego sprawdziło, zobacz. Chociaż oni tak robią, żeby żerować na tych dzieciach, nie?
No dokładnie. Epic Games Store jest do dupy.
Nie, bo tam GTA teraz jest 5 za darmo.
To znaczy sam sklep jest spoko, ale większość ich własnych gier to ssie.
No, trochę bardzo.
To znaczy jak oni dodają do swojego sklepu jakieś takie gry, które ogólnie są dobre, to jest spoko i jak zwłaszcza później są za darmo. Ale problem jest w tym, jak oni sami tworzą gry, to one wychodzą do dupy po prostu.
Tak.
Jezus Maria, dłużej chyba zagra szukanie jakiegoś deathmatchu niż jakieś gry. Dobra, deathmatchu to nam chyba nie znajdzie. <laughs> Więc dam wszystkie tryby.
Dobra, to dawaj losową gierkę. Nie, no, a dobra, w tym sensie chcesz losować? No dobra, to dawaj.
Tak szczerze trochę rozumiem, czemu ludzie nie chcą tego team deathmatchu.
Dlaczego?
Bo biorą jakieś, bo najczęściej to jak każdy bierze jakieś overpowered postać.
Nie.
Jeszcze z nudów poprzeglądam skórki do czempionów. Na przykład do Lexa sobie obejrzę.
Mhm.
Bardzo mi się podoba skórka łowca głów, taka kowbojska.
O, zostało.
Dobra.
No, odnośnie kowbojów możecie wlecieć na odcinek z Call of Duty.
Dokładnie. No co jest?
Czemu nie?
Jak chamsko nie chce mi użyć mojej mistrzowskiej emotki. Ale gówno.
Aha.
Jezu, tutaj nawet
Deathstroke, uwierz mi, że...
jako wierzchowca, można mieć cukierkowego jednorożca jakiegoś.
Deathstroke, uwierz mi, że ma... Mhm. Ty, ale ten szkarłatny runek mi się bardzo podoba.
Mi się podoba tak z rumaków ewentualnie Święty Wilk, Obsydianowy Wierzchowiec i rumak bojowy Legionisty. I ewentualnie Szkarłatny też właśnie.
A i zapomnieliśmy wspomnieć, do Discorda mają dostęp tylko osoby, które nie grają w Fortnite'a.
No i są powyżej 12 roku życia.
Mhm.
Bo jak trafi nam się jakieś dziecko, to albo zbanujemy, albo dajemy
Nie no. Powyżej 10 roku życia najlepiej.
Dobra, niech będzie. Bo jak spotkamy jakiegoś przedszkolaka, który będzie wrzeszczeć do mikrofonu i będzie płakał, to automatycznie ban.
Mhm.
I wywalenie, i blokada, i brak powrotu.
Mhm.
No jakieś zasady muszą być.
A jak ktoś to za zgłoszenie członków itp. Z jakimiś dowodami, to dostaniecie specjalną rangę za odwdzięczenie się.
No a za zgłaszanie jakichś problemów na Discordzie, a okazuje się, że to będzie fałszywe, to kara.
No.
Jaka może być kara za fałszywe informacje o jakimś graczu, że łamie zasady?
Także to ban na 24
Godziny.
myślę.
No.
Mhm.
A za obrażanie adminów to ban permanentny.
Mhm. Oraz innych członków oczywiście. Bo to świadczy o waszym wieku, nie?
Dokładnie. Tylko jeszcze jedna informacja, nie <laughs> Pip.
Jakiś grubas do mnie dzwoni. Albo Pery. Dobra, ja wychodzę.
Ale nie da się.
Aha, nie da się wyjść.
Bo nawet jak wyjdziesz, to i tak jak powrócisz do gry, to i tak cię w tym meczu zrespi. Albo tak, albo musisz czekać, albo grać.
No dobra, to... Wróg generalnie ma teraz jeden punkt i trzeba czekać długo. Pytanie mam, Destru. Przyjęcie daje punkt, nie?
Z tego co wiem, to tak.
Ej.
Ej, no nie, jak chamsko, no uciekła. A i dała mnie zabić lepszej postaci.
Nie, rzuciłem ultę na środek i zabiłem tylko jednego typa.
<laughs> Lepszy jeden typ niż żaden.
No w sumie racja.
Gdybyś nikogo zabił, bo jakbyś nikogo nie zabił, to wtedy ult byłby useless. Ej, ukradłeś mi killa.
Przepraszam.
Ta Eevee ma strasznie mało życia. To tak. O, dzień dobry!
A możesz kupić prezent?
Dzień...
No serio, to ciebie chyba okradłem.
Ej, no znowu mi ukradłeś killa!
Deathstroke pisze, że mu killa kradnę. Deathstroke nie pisz, że ci killa kradnę.
To mi nie kradnij killi?
Jaki on ci nie kradnie killi, skoro to jest
Po prostu nie bądź przy mnie może.
Nie.
I nie strzelaj w ten sam cel co ja.
3 na 4. Albo teraz już się. To by było na tyle w tym odcinku. Cześć.
No to do widzenia.